Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok.
Co by was nie bolał bok, co by wam się rodziło pszenica, żyto, jeżyna i wszystko.
Takimi życzeniami witają Państwa
Nowy rok, czyli Elżbieta Chucholska, czyli specjalnie śniadanie u seniorów, noworoczny rok.
i Ryszard Wanat. Dzień dobry Państwu. Witamy jeszcze raz. E, więc chciałbym dowiedzieć, e, jakie były zwyczaje w tym e, ważnym dniu noworocznym.
Proszę Państwa, no wiele życzeń, ale w tych życzeniach również jest i dzień powszedni. Najważniejszym elementem tego dnia był chlebek, który również u nas gościł. Ten chleb pozostał od pierwszego, czyli już wieczorem trzydziestego pierwszego do pierwszego i on był takim symbolem, żeby gość, który się pojawi, albo ubogi człowiek, żeby można go było tym chlebem poczęstować. I myślę, że to jest najpiękniejsza rzecz związana właśnie z przywitaniem Nowego Roku. A jak on wyglądał? No bardzo różnie. Inaczej obchodzono ten dzień na wsi, inaczej w miastach, a szczególnie szlachta obchodziła to zupełnie inaczej. Ale żeby tak w skrócie poopowiadać o tym przecież przepięknym dniu, to najważniejszą rzeczą, która później przerodziła się na Andrzejki, to są wróżby. Właśnie w dawnej Polsce wróżono w tym dniu.
Czyli przeniesiono później na, na Andrzejki.
Tak, później właśnie te Andrzejki przeniesiono, wszystkie wróżby. Ważnym elementem też był czas, w którym w tym dniu należało się rozliczyć w ważnych rzeczach, czyli po prostu jeżeli ktoś komuś był coś dłużny, czy też po prostu kogoś obraził, ważne było, żeby się w tym dniu też pogodzić.
Pogodzić.
Tak, to bardzo ważne było. No i jedne, jednym z ciekawszych życzeń na wsi to też jest fakt, że w tym dniu około północy rolnicy udawali się do sadu, okręcali drzewa słomą. Później sąsiad sąsiada wnosił na plecach, co by rok był tak urodzajny, jak ciężki ten wór był. Więc takich worów też byśmy sobie e, życzyli, ale również i był takim końcowym elementem, to też były takie psikusy sobie nawzajem robiono. Ja wiem, że, ty, że tutaj coś leży, opowiedz o tym przedmiocie.
Tak. No, więc był taki zwyczaj, że się robiło psikus sąsiadowi i można było coś pożyczyć i później oddać to. A co później było, jak się oddało?
Ale później jak się oddało tą pożyczoną rzecz, więc należało zaprosić na kolację albo też wyprawić huczną zabawę. Więc my od naszych kolegów pożyczyliśmy przedłużacz, więc nie wiem, który z nas będzie musiał później zorganizować wieczór albo nie wiem, jakąś dobrą napitkę.
przygotować. Ale to były takie zwyczaje ludowe i jeszcze ważnym elementem też było, o czym pamiętamy, to tym bogactwie. Ale wiem, że to się odbywało wieczorem, kiedy udawaliśmy się.
Do kościoła, tak, i z kościoła no, szli z takimi lampionami e, i jak się wracało, to ważne było, kto pierwszy przekroczył próg tego domu i ta, to musiał być mężczyzna i składał życzenia.
Tak,
To było no, takie, taki zwyczaj, który był pielęgnowany przez długie lata. Też, że na przykład rano się w pieniążkach myło, dodawało się do, do miednicy pieniążki i w tym chodzi to o, o, symbolizowało, że będzie rok bardzo dobry, bogaty.
tak. Bardzo, tak, bardzo, bardzo bogaty. Ale też powiedzieliśmy o tym, żeby nie zapominać jednak o tym, żeby pogodzić się z ludźmi, którymi spotykaliśmy przez cały rok. Można powiedzieć, że nasz ten rok dwa tysiące dwudziesty był bardzo trudnym okresem. Spotkało cały świat zresztą choroba, która, którego skutki dzisiaj odczuwamy. I tak jak pewnie bawilibyśmy się nawet na wspaniałych uroczystościach związanych z powitaniem Nowego Roku, ale też i wesel, które odbywało się tak dużo, no niestety nie, odby- nie będą się odbywać, więc życzymy sobie, żeby ten następny rok był rokiem mm, zdrowia, pomyślności i też żeby zakończył nas się bardzo trudny okres. Ale wracając jeszcze, proszę Państwa, to co chciałam powiedzieć do życzeń, których oczywiście patrzę tak, jakby to był koncert życzeń, ale to są tylko notatki. Według staropolskiego zwyczaju to szlachta witała bardzo bogato. Strzelano z armat, z huk, bo na wsi to tylko bębenkiem dzwoniono albo o blaszkę, o blaszkę, czy też ogarki, natomiast szlachta bardzo szlachetnie to witała i za króla Stanisława Augusta był taki zwyczaj, że należało złożyć życzenia. Te życzenia bardzo ważne były i wysyłano lokaja, który z bilecikiem przyjeżdżał do domu, w którym było napisane, od kogo to jest, jaką pełni funkcję i na końcu po prostu były trzy magiczne słowa. Myślę, że zaraz nam rozszyfrujesz, co to było, czyli Z P N R. Co to oznaczało?
Życzymy Państwu nowego roku.
Szczęśliwego nowego roku, tak, z powinszowaniem.
Szczęśliwego nowego roku.
I jeszcze fajna jedna rzecz, o której warto było powiedzieć. W tym dniu, proszę Państwa, nadzielano kolendą. Kolenda to są podarunki, też przeniesiono ją na, już później na, oczywiście na Mikołaja, na gwiazdkę, ale tak naprawdę tą kolendą nadzielano w dniu Nowego Roku i można byłoby od szlachetnego pana dostać konia, szablę, wioskę i zawsze ten bogaty dawał temu biednego i przywiązywano wielką wagę, aby te życzenia były z szczerością życzone, aby życzono wszystkiego, co jest najlepsze I też pokazywały dobrą stronę polskiego narodu, czyli ten bogaty dawał temu biednemu.
I w takim razie, no cóż, życzymy, żeby ten rok dwudziesty pierwszy był bez pandemii, żebyśmy mogli swobodnie sobie jeździć, bawić się, spotykać, tańczyć, wędrować, podróżować.
No i tak jakby na końcu chciałam Państwu powiedzieć, że sytuację mamy bardzo trudną i może chciałabym Państwa w tym momencie przypomnieć takie, taką fajną rzecz, którą znalazłam w starych książkach. Na ten nowy rok nie patrz bok, tylko wprost w oczy nasze, pogodzim się nawzajem nasze. I to takie staropolskie pożegnanie i przywitanie nowego roku. To staropolskim zwyczajem chcemy wznieść toast, ale nie szampanem, ale węgrzynem, tak jak kiedyś się to działo. I co? Ja chcę wznieść toast za legnickich seniorów, mieszkańców Legnicy i całego świata.
Ja też wszystkim życzę dużo zdrowia, żebyśmy przy tym nowym roku e, mieli więcej radości e, i mogli swobodnie sobie e, działać, spotykać się wśród znajomych, e, spotykać się na tańcach, spotykać się na imprezach. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Zdrowie Państwa.